Radio Kraków.
Jest środa, skoro jest już 13:36, to oczywiście w Radiu Kraków w programie O tym się mówi. Rozmowy z przedstawicielami Wydziału Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego, a gościem jest Anna Mirzyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Bardzo ciekawy temat. Nie wiem właściwie, jak zacząć, bo kwestia właśnie zarządzania państwem w obliczu takich rzeczy jak katastrofy, jak powodzie. Jak to się ma? Powiedzmy, no, mamy teraz, zbliża się 30-lecie tych wyborów, które doprowadziły do tego, że Polska się zmieniła i jak przez te 30, no 20 parę lat to zarządzanie państwem wyglądało?
Ja wracam do tego tematu za każdym razem, kiedy u nas jest zagrożenie powodziowe, no czyli w zasadzie co roku, bo jest to przepiękny temat, bo parę razy w roku nawet dla niektórych obszarów w Polsce. Jest to przepiękny temat, który pokazuje, w jaki sposób część rzeczy, które się za nami ciągnie w ramach budowania nowego systemu, nie udało się do tej pory wyeliminować w ramach takich błędów systemowych, które się pojawiają, obojętnie która ta władza rządzi, która to partia jest przy władzy. Jest część takich, można to nazwać w politykach publicznych, grzechów państwa polskiego, które bardzo mocno oddziałują na to, jak faktycznie jest prowadzona polityka bieżąca. Jednym z takich typowych grzechów, takich to co każda partia praktycznie rządząca miała na sumieniu, to jest to, że my nie potrafimy reagować wcześniej i rozpoznawać zagrożeń, które się do nas zbliżają, łącznie z tymi zagrożeniami powodziowymi czy zagrożeniami, które są związane z kataklizmami, jakimikolwiek kataklizmami. Oczywiście w Polsce jest to przede wszystkim powódź od roku 1990 aż 98% szkód spowodowanych wydarzeniami naturalnymi są te szkody spowodowane przez powódź. No taka nasza geograficzna natura. Ale proszę zobaczyć, w jaki sposób państwo na to reaguje. Poprzez państwo mam na myśli nie tylko władzę centralną, ale również władzę samorządową. Z władzą samorządową tu jest o tyle skomplikowana sytuacja, może do tego za chwilę, że ona bez władzy centralnej akurat w przypadku tego wyzwania sobie nie poradzi, a władza centralna bardzo często reaguje na tak zwaną aferę dnia. To znaczy reakcja państwa jest tak zwaną reakcją reaktywną.
Nadpobudliwo.
Albo nadpobudliwą, w zależności od tego, jak będziemy to definiować. Nadpobudliwość z kolei widzimy w takim przypadku, jak to nie chcę komentować ani w jedną, ani w drugą stronę, bo musimy mieć świadomość, że od roku 97, odkąd premier Cimoszewicz przez brak swojej reakcji praktycznie doprowadził do swojego upadku, więc od roku 97 państwo polskie, a właściwie no, możemy dyskutować, na ile był odpowiedni czy nieodpowiedni.
Tam jeszcze był odpowiedni komentarz, a właściwie nieodpowiedni, tak?
Wiemy, że był niepopularny, o tak.
No tak, a dla polityka to może być tak zwany pocałunek śmierci.
Zabójcze. Tak, to było zabójcze i to wszyscy chyba pamiętamy.
I na tym roku 97 i na premierze Cimoszewiczu nasza polityka się nauczyła, że no tak reagować nie można. To oznacza, że od 97 roku za każdym razem, kiedy jest powódź większa lub mniejsze zagrożenie powodziowe, to premier z gronem wybranych polityków wsiada w helikopter, zanim lecą helikoptery różnego rodzaju mediów od lewa do prawa. No i zwiedza tereny zalane powodzią. Zwiedza to jest moim zdaniem bardzo odpowiednie słowo, dlatego że co prawda, i tu musimy przyznać, że nie patrzmy na reakcję premierów tylko i wyłącznie w kategoriach kampanii wyborczej, bo nie zawsze ona tego typu jest, dlatego że premier jest faktycznie najwyższą jednostką organizacyjną, która odpowiada w Polsce za zapewnienie bezpieczeństwa wewnętrznego. Więc on ma święte prawo, wręcz obowiązek konstytucyjny do tego, żeby w przypadku poważnych zagrożeń wewnętrznych, jakim jest niewątpliwie duże zagrożenie powodziowe, faktycznie reagować i sprawdzać, na ile władze terenowe, tym bardziej na poziomie władzy administracji zespolonej, czyli tej władzy wojewódzkiej, która jest bezpośrednio podległa premierowi, faktycznie sobie potrafią z tym zagrożeniem poradzić. Więc z jednej strony faktycznie może tam być pytanie, na ile jego reakcja chodzenia i reakcji w sytuacjach, w których być może, i tutaj mówię o wszystkich premierach od tego 97 roku w Polsce, faktycznie jest adekwatna do sytuacji, która jest, a na ile powinna być skupiona wcześniej na poziomie rozpoznawania zagrożenia i przeciwdziałania, zanim ono nastąpi. Bo proszę, zwróćmy na to uwagę, że na poziomie prawa za bezpieczeństwo powodziowe w Polsce jest odpowiedzialny każdy szczebel samorządowy. Zarówno gmina, jak i powiat, jak i województwo, jak i, tak jak mówiłam już na wcześniej, to bezpieczeństwo wewnętrzne jest bezpośrednio odpowiedzialny prezes Rady Ministrów. Tylko że, jak wiecie państwo, no rzeki nie znają granic, tak? No rzekę nie interesuje to, że przekracza daną gminę, czy dany powiat, czy dane województwo, czy nawet kraj, tak?
Nawet kraj.
Mieliśmy świetny przykład przy okazji wszystkich naszych powodzi, jak my musieliśmy współpracować z Czechami, prawda, w krytycznych momentach.
Mhm.
Jak tutaj ta współpraca na poziomie międzynarodowym faktycznie była istotna. Co więcej, jak wrócimy pamięcią czy do roku 97, czy do 2010, bardzo duże środki wtedy pochodziły z pomocy zagranicznej dla Polski w ramach odbudowywania terenów, odbudowania infrastruktury. Zresztą teraz też ta infrastruktura, którą dysponujemy, którą odbudowujemy, którą próbujemy wreszcie wybudować, przykład 16 lat budowania, ponad 16 lat budowania koło Raciborza i w dalszym ciągu jakby nie wiadomo, kiedy ten koniec nastąpi, jak to będzie faktycznie ułożone. To są środki w dużej mierze unijne. To są środki na przykład, które są kredytowane z Bankiem Światowym. Także to nie jest tak tylko, że Polska może sobie pozwolić na reakcję tu i teraz, bieżącą reakcję wobec powodzian. To jest to, co potrafimy robić, bo na to się nauczyliśmy dzięki premierowi Cimoszewiczowi, że to musimy robić jako politycy. Ale zwracajmy uwagę na to, na ile w planach politycznych W ramach budowania czy kampanii wyborczej, czy dalszych działań politycznych, czy po prostu wykonywania bieżącego zarządzania państwem, my faktycznie planujemy inwestycje, długoterminowe inwestycje, które zmierzają do eliminacji zagrożeń tego typu jak powódź, bo to nie jest tylko i wyłącznie powódź, to jest dużo różnego rodzaju trybów, które cały czas skupiają się na aferze dnia. To znaczy premier wyjdzie, wystąpi, czy któryś z polityków wyjdzie, wystąpi, skomentuje daną aferę dnia, ale to tyle. Tak samo takim podobnym przykładem reakcji tu i teraz, a nie reakcji takiej zapobiegliwej, takiej strategicznej, jest reakcja to, co my robimy za każdym razem wobec służby zdrowia. No, czy strajki pielęgniarek się powtarzają za każdym razem od lat? No powtarzają się.
No tak, teraz mamy strajk fizjoterapeutów.
Czy w takim razie polityka zareaguje? Zareaguje. Będzie bardziej lub mniej przychylna postulatom, które ci pracownicy wysuwają, w zależności od tego, na ile ta siła tych grup faktycznie jest słyszana w Warszawie i na ile one mają faktycznie wpływ na to, jak się wybory ułożą na jesień na przykład. Ale to nie zmienia faktu, że my od dawna wiemy, że mamy problem na przykład starzenia się pewnego rodzaju grup zawodowych. Co z tym robimy? Otóż nic. A to jest zarządzanie wcześniejsze, tylko o wiele mniej medialne.
Ja myślę, że Heraklit mógłby się w tym temacie wypowiedzieć, ale na razie powiemy sobie, że reszta jest milczeniem. Anna Mirzyńska, GAP, Uniwersytet Ekonomiczny. Tak zmieniając temat, była pani na koncercie Maroon 5?
O, świetne pytanie. Widzę, że pan redaktor śledzi mojego Facebooka, bo o tym ostatnio było pisane w ramach Unii Europejskiej. Nie, nie byłam. To był pomysł moich przyjaciółek, żeby zwrócić uwagę na to, że Tauron Arena była dofinansowana ze środków unijnych.
No to nadrabiając te braki specjalnie dla pani, Maroon 5.